Ponieważ przy jednym z kroków, który pani ministra podjęła, było stworzenie Rady do spraw polityki senioralnej i taka rada już powstała i taka rada już się raz spotkała, a członkiem tej rady jest między innymi pan Zbigniew Tomczak, który jest przewodniczącym Obywatelskiego Parlamentu Seniorów. To bardzo poprosimy pana Zbigniewa o to, żeby powiedział nam, jak to się zaczęło, co się zadziało i w jakim kierunku to idzie.
Ja tylko bardzo przepraszam, powiem tylko jedno zdanie. Gdybym Państwu zniknął w pewnym momencie, to bardzo będę przepraszał, bo będę musiał się kierować na kolejne spotkanie, więc postaram się jeszcze chwilę posłuchać i jakby jestem bardzo otwarty na wszystko.
Dziękujemy bardzo i rozumiemy, bardzo dziękujemy za to, że znalazł pan czas dla nas. Proszę bardzo, panie Zbigniewie.
Dziękujemy.
Dzień dobry Państwu, bardzo dziękuję za zaproszenie. Jak to się zaczęło? Mogę się tylko domyślać. Jeśli chodzi o sprawy senioralne, to dwa ministerstwa, Ministerstwo Zdrowia i Polityki Rodziny i Polityki Społecznej, najczęściej rozważały i dotykały spraw senioralnych. Niestety nie było między tymi dwoma ministerstwami wystarczającego porozumienia, na co bardzo często, szczególnie organizacje pacjenckie, bo ja również jestem szefem organizacji pacjenckiej, bardzo często zwracaliśmy w przeszłości uwagę. Dlatego bardzo się cieszę, że powstał taki pomysł, niejako scalający czy próbujący scalać pewne zadania, które są świadczone przez Ministerstwo Zdrowia i Ministerstwo Rodziny. Zwykle jak się mówi o co najbardziej jest potrzebne, czy na co powinniśmy zwrócić uwagę, żeby dostarczyć seniorom pewnych rzeczy, to jest bezpieczeństwo i zdrowie. Zdrowie, czyli dostępność również, szybka dostępność do usług. To bezpieczeństwo Przeważnie było w gestii Ministerstwa Rodziny, natomiast no, zdrowie to jest Ministerstwo Zdrowia. Ten nowy pomysł powołania nowego ministra do spraw polityki społecznej senioralnej właśnie wypełnia te zadania. Pan dyrektor tutaj mówił trochę o różnych aspektach, o opiece, o aktywizacji, o bezpieczeństwie, o dotarciu do miejsca zamieszkania po to, żeby ten najczęściej chory senior, bo nad takim powinniśmy tutaj bardzo też się pochylić, mógł uzyskać pewne usługi. Chciałem w tym kontekście powiedzieć o bonie senioralnym. Jest to bardzo dobry pomysł. Prawdziwym beneficjentem tego bonu senioralnego jest ten nasz senior. Warunek jest, żeby po ukończeniu 75 lat, ale te pieniądze, te fundusze idą poprzez zstępnego, czyli członka rodziny. Nasuwa mi się pytanie, co będzie, czy co jest, jeśli mamy seniora 75+, a nie ma takiego członka rodziny, córki, syna czy kogoś z bliskiej rodziny, który w jego imieniu będzie mógł wystąpić właśnie o aplikację na temat tego bonu senioralnego. Ja działając w organizacji pacjenckiej często, ponieważ mam telefon zaufania, prowadzę, często słyszę o takich sytuacjach, że ten nasz senior tutaj żyje samotnie, natomiast córka jest w Australii, w Anglii i tak dalej, i tak dalej. Więc od razu, jak przeczytałem o tym pomyśle, bardzo dobrym zresztą, to nasunęło mi się pytanie, no a co z takimi, którzy właśnie mają gdzieś tam, gdzieś albo swoje dzieci daleko i te dzieci nie mogą wystąpić w jego imieniu, albo No na przykład jest małżeństwo seniorów. Jeden z nich jest bardzo, bardzo chory. Niestety drugi już nie będzie mógł wystąpić o ten bon senioralny, więc to poddaję pod rozwagę dla pana dyrektora i Ministerstwa do spraw Rodziny. 18 kwietnia będzie takie spotkanie dwuczęściowe. Pierwsza część to będzie taki komitet koordynacyjny i to jest bardzo dobry pomysł, że pani minister Okła-Drewnowicz będzie koordynować te działania dwóch ministerstw. To o czym na początku mówiłem, że tu mieliśmy taką jakąś dziurę, że jedni nie widzieli drugich i odwrotnie. A druga część spotkania to będzie spotkanie Rady Senioralnej, z tym, że i to też jest bardzo dobry pomysł, bo do Rady do Spraw Polityki Senioralnej aplikowało 175 osób i powstał pomysł, żeby zaprosić wszystkich, którzy aplikowali i podyskutować, posłuchać pomysłów, jakie mają te wszystkie osoby w rozszerzonym gronie. Tyle tak w telegraficznym skrócie, jeśli będą pytania.
Bardzo, bardzo dziękujemy. No właśnie, i to jest tak, że seniorzy albo w ogóle zainteresowani wiedzą, co im potrzeba i widzą, gdzie są dziury. I to jest właśnie przykład na to, że prawda, bon pomyślany świetnie, ale ma pewne luki, które Rada dostrzeże i zgłosi. Bardzo dziękujemy.
Przepraszam, poczekaj, Jolu, pan dyrektor napisał na czacie mail do siebie, więc jeżeli możecie, to zajrzyjcie Państwo, a jeżeli ktoś nie zagląda w czat, to ten mail brzmi ds@krprm.gov.pl i taką uwagę jak najbardziej warto by przesłać, może w formie, nie wiem, naszego apelu też, prawda? Jako Forum Podlaskich Rad Seniorów.
Tak, ale jak rozumiem, Bożenko, jest to jeden z punktów, który będzie drążyć Rada Polityki do spraw Polityki Senioralnej.
Tak. Oczywiście.
Czy mam rację, panie Zbigniewie?
Tak, tak, oczywiście. Ja przygotuję pisemną formę do rady, żeby to
Świetnie.
lepiej wybrzmiało.
Świetnie.
Tak, tak.
Bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy. Ale